Tak więc spróbujemy ją sobie złożyć teraz. Pierwsze co, to biorę dolny plate. Tu jest tył, tu jest przód. I teraz zależy od tego, na jaki stack to zrobimy. Wygląda mi na to, że te wszystkie krótsze śrubki przychodzą tutaj w ten węższy, a te dłuższe śrubki powinny być tu. Teraz odwrócimy to w ten sposób. Tu jest taka fajna sprawa, że jeśli chcemy, żeby nam śrubki się nie ruszały, można przykleić tasiemką i nie powinny nam w ogóle się ruszyć te śrubeczki, ale w ten sposób, jak ja położę na stole, niektórzy się męczą i kombinują, żeby to wszystko jakoś nie powypadało, ale w ten sposób my to zrobimy i spróbujemy włożyć ramiona i mam nadzieję, że w ten sposób to będzie działało. Te dziurki muszą być do góry, bo to jest na... I to jedno, co jest też fajne w tej ramie, to że nie ma tutaj przewiercone na wylot. W razie nam się w silniku odkręciłaby śrubka, ta tutaj, co jest pod spodem, nam nie wypadnie, czyli nie zgubimy tej śrubki i będziemy tak jakby zabezpieczeni przed tym. Nie, to tutaj nie będzie. To będzie tu. I zobaczcie, jak to jest bardzo fajnie zrobione, że na dwie śrubki tak naprawdę trzymają nam się ramiona, ale one zapierają się tutaj o siebie i też jest dodatkowe zmniejszenie gramów, bo nie trzeba kolejnej śruby jeszcze dawać, a tutaj nam ładnie to wszystko przychodzi. Teraz zakładamy ten plate. O jednym chciałem powiedzieć, zanim zamontujemy tą płytkę wspornikową, pamiętajmy, żebyśmy dobrze ją położyli. W ten sposób, jak ją położymy, to tutaj słupki nam będą wadziły i nie będziemy mogli ich przykręcić. Musimy ją w ten sposób ustawić, żebyśmy mieli tutaj właśnie pełne zabezpieczenie i pełne odsłonięcie słupków. No i gdy już mamy przykręcone te wszystkie śrubki, pamiętajmy, że jeśli chcielibyśmy stack 20 na 20 montować, to te górne śrubki, te dłuższe śrubki dajemy tutaj po środku.
Ja prawdopodobnie będę montował 30 na 30, 30,5 na 30,5, więc w ten sposób to zostawiam. Teraz ta płytka przychodzi nam w ten sposób i to jest odizolowanie, zabezpieczenie ESC przed jakimkolwiek dotknięciem. To jest płytka z włókna szklanego, więc ona nie przewodzi prądu, więc jak najbardziej w ten sposób może być to zamontowane. Teraz tak naprawdę producent pozostawia nam pole do popisu i naszej wyobraźni. Możemy sobie jakkolwiek mamy tutaj ochotę to wszystko ustawiać. Ja zrobię tak, jak jest na przykładzie. Przykład jest w ten sposób zrobiony, że najpierw przychodzą te gumki izolujące, antywibracyjne, później przychodzi te nakręteczki, śrubeczki, nie musimy ich za mocno dokręcać. I pamiętajmy, że Loctite możemy użyć, żeby to się nam nie odkręciło. Z wyczuciem przykręcamy, żeby nie zgnieść za bardzo tych właśnie gumeczek. Tak po prostu, żeby to się dobrze trzymało. No i w ten sposób to wygląda. I teraz możemy, jeśli chcemy odizolować ESC, to możemy te gumeczki sobie tutaj założyć jeszcze. I wtedy mamy, i powiedzmy, że takie ESC sobie tutaj zamontujemy. I tak to mniej więcej wygląda. Tutaj wtedy możemy zastosować nakrętki, które nam przytrzymają to ESC. I tak to wygląda. I zobaczcie, tutaj mamy sporo miejsca pod spodem. Możemy nadajnik FPV zamontować, jeśli chcemy, a jeśli chcemy, to możemy też odbiornik aparatury zamontować. Akurat tyle jest miejsca, że właśnie bardzo dobrze to przypasuje i bardzo dobrze nam tutaj wejdzie. I na górę nasz flight controller przyjdzie. Teraz jak już to mamy zrobione, to możemy sobie słupki powkręcać. Jeśli to już mamy zamontowane, możemy nasz druk 3D wyciągnąć.
I oczywiście na tylne słupki go nakładamy. Bardzo ciasno wchodzi, także to mnie bardzo cieszy. W ten sposób to wygląda. Tutaj jest dziurka do wyjścia anteny FPV. Tutaj są dwa wyjścia do anten odbiornika. W ten sposób to przychodzi. Mamy anteny zabezpieczone przed śmigłami. Śmigła też nam tutaj nie powinny uderzyć, ponieważ śmigła będą tutaj wyżej. W ten sposób to wygląda. Teraz już zakładamy sobie te wsporniki do kamerki. To już też obojętnie jak to sobie wymyślimy. Zobaczmy, czy to będzie pasowało. Pasuje idealnie. No i ostatnia rzecz lub przedostatnie zakręcenie tych śrubek. I tak oto wygląda złożona nasza ramka. Bardzo fajnie się prezentuje. Nie jest ciężka, nie jest też za lekka. Do freestylu też nie powinna być za lekka rama, ale bardzo dobrze skonstruowana. Bardzo sztywna. Zobaczymy jak w locie, ale teraz czuję, że jest naprawdę sztywna. Chwila budowy, mamy bardzo tutaj dużo jeszcze miejsca do dyspozycji, żeby cokolwiek tutaj pomontować sobie. To już zależy od naszej wyobraźni. Zobaczymy, jak będziemy to montowali. Antena FPV wyjdzie tutaj. Bardzo fajnie to się wszystko, bardzo fajnie to wszystko współgra. Tutaj jeszcze na koniec tą podkładkę będzie można przykleić rzep na baterię, czy nawet dwa rzepki, żeby to się dobrze trzymało. I tak to wygląda. A teraz Wam pokażę różnicę. Rama za 100 zł i rama za 250 zł. Nie będę mówił, jakiej to jest firmy, bo to tak naprawdę nie ma sensu. W ten sposób tak to wygląda. Czy warto jest przepłacać za taką ramę? Ciężko powiedzieć. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jest, może szersze są ramiona, ale nie są grubsze, tak jak w tej. Jak zobaczymy, tutaj są 4 mm, tutaj są 5, tutaj jest 5,5 mm. No i ta jest troszeczkę cięższa niż ta.
Jak dla mnie, powiem Wam szczerze, ta rama tańsza o wiele bardziej mi się podoba, o wiele lepiej wygląda, jest węższa, taka szeroka rama jest na <laughs> stary styl tak naprawdę zrobiona. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowało w locie. Tą też będę budował dla kolegi, a tą będę budował dla siebie. No i na pewno będę testował obie ramy i na pewno z Wami się podzielę moją opinią, która będzie wytrzymalsza. Na pewno w testach to sprawdzimy, ponieważ i tą, i tą będą krasze tak gwarantowane, więc powoli i sprawdzimy, jak to wszystko wygląda. Która jest cięższa? Ta jest cięższa, ta jest lżejsza, pomimo to, iż ma jeszcze ESC zamontowane. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam serdecznie, do następnego razu.